Zapraszamy Państwa do Jędrzejowa na ulicę Sportową na spotkanie miejscowego Naprzodu z rezerwami Korony Kielce. Na ten mecz na kanale C F Sport zaprasza Państwa Kacper Smaś. Powiedzieć, że to pojedynek o mistrzostwo trzeciej ligi grupy czwartej jest troszeczkę powiedzeniem na wyrost, bo jak widzimy, jedenasty w tabeli Naprzód Jędrzejów podejmuje dziś u siebie trzynastą Koronę dwa Kielce. Ma sporo miejsca teraz Ciszek, lewą stroną Ciszek. Będzie okazja do dośrodkowania. Miękkie dośrodkowanie, zamyka wszystko. Poliaszenko strzał. Dobrze poradził sobie Kowalski. Nojszewski. Ma z lewej strony Ciszka. Jego właśnie wybiera Nojszewski. Ciszek, końcowa linia. Strzał, Karliński, gol! Mamy bramkę! Kolejny mecz ligowy z rzędu ze strzałem, z golem Bartosza Karlińskiego. No i tak z niczego Korona dwa Kielce wychodzi na prowadzenie w trzynastej minucie. Bartosz Karliński strzela trzeciego gola w tym sezonie. Zobaczmy, Ciszek do końcowej linii uprzedził Karliński bramkarza Naprzodu, no i mamy... Ostatecznie traci piłkę Ukrainiec, chociaż złe wybicie. Ciszek ma okazję do uderzenia. Strzał! Fenomenalnie złożył się do tego uderzenia Karliński. Więcej z gry ma nadal Korona. Ciszek, sporo miejsca, czeka Karliński w polu karnym. Ciszek, strzał po długim słupku i gol! Konrad Ciszek dokłada bramkę do tej asysty sprzed kilku minut. No i szybko Korona dwa Kielce wychodzi na dwubramkowe prowadzenie. Zobaczmy jeszcze raz, ależ dużo miejsca miał Ciszek w polu karnym. Doskoczył Kośmider, ale wydawać się mógł. Nojszewski. Nojszewski minął rywala, Nojszewski, prawa noga, strzał! No i niewiele zabrakło do trzeciego trafienia Korony w tym spotkaniu. Piłka Kośmider i Żądło ustawieni przy piłce. Zobaczmy. Żądło nad murem, strzały! Obija poprzeczkę Żądło. Jeszcze próba dobitki Roguli. Wierny Małogoszcz, chociaż teraz y, strata Kowalskiego. Ma miejsce Rogula do uderzenia, no i protestują y, zawodnicy Naprzodu, że faulowany był Rogula. Może atakować y, przeciwnika, no i zobaczmy. Upada w polu karnym Rogula. Krzeszowski, dośrodkowanie. I mamy bramkę i mamy dwa do jednego! Bartosz Papka, to on najlepiej odnalazł się w polu karnym po dośrodkowaniu Krzeszowskiego. No i mamy gola do szatni dla Naprzodu. Fenomenalnie wrzucał Krzeszowski. Źle ustawiony Budnicki w polu karnym.
Piskosz na uwolnienie do Roguli. Rogula ściga się z obrońcą. Rogula jest już blisko bramki. Komunikat do tyłu ani jeden, ani do jednego, ani do drugiego nie docierał. Teraz dopiero rozpoczęli z rzutu wolnego Koroniarze. Toboła. Toboła szuka prawej nogi. Toboła może oddać strzał. Toboła! Wyciągnął się Jamróz, ale dłuższy moment przy piłce Koroniarze, chociaż strata Toboły. No i jest okazja. Na wolne pole wychodził Rogula. Ostatecznie aut dla Korony. Mamy powtórkę całej sytuacji. Upada Krzeszowski, ale bez faulu. Karliński. Karliński minął Durdę. Karliński cały czas przy piłce Karliński. Prawa noga. Jeszcze Nojszewski strzał! Po długim słupku. Ale w dobrym miejscu i o dobrym czasie. Futbolówkę. Budnicki. Kowalski. Toboła. Strzał z powietrza Toboła! Jeszcze poprawka! No i musiał się wykazać teraz Jamroz. Zobaczmy, przyjął sobie piłkę Toboła, bez zawahania uderzył. Zamyka akcję Rogula, żądło do prawej nogi. Jeszcze Rogula, tyłem do bramki. Jest Durda, ma miejsce do strzału. Durda do lewej nogi, Durda strzał! No i, w, i interweniuje Niedbała. Budnicki. Do Turka, Turek przepuszcza futbolówkę. Karliński teraz przytomnie do boku, do Turka. Turek poczeka na kolegów. Toboła. Toboła prawa noga, strzał przy bliższym słupku. No i minimalnie obok Kornel Toboła, tylko boczna siatka, chociaż niektórzy już pewnie widzieli piłkę w sieci. Do Roguli. Przybysławski w polu karnym. No i chyba sygnalizują zagranie ręką. Piskosz. Durda. Dobre przyjęcie Durdy, ma sporo miejsca Durda. Wycofanie, strzał! Uderzał Papka. Przy linii bocznej. Teraz rozciągnięcie Durda. Naprzeciwko niego Nojszewski. Durda jest już w polu karnym. Durda dośrodkowanie. No i poradzili sobie z tym Koroniarze Radosław. Wycofanie na szesnasty metr. Jest tu Minuczyc, strzał! I pokazuje pani Anna Adamska na jedenastkę. Ręką zagrywa w polu karnym Dawid Kośmider po tym strzale Kacpra Minuczyca. No i teraz protesty. Gwizdy na stadionie w Jędrzejowie. Minuczyc czy Jamróz? Minuczyc drypci, Minuczyc strzały! Pewnie Kacper Minuczyc wpisuje się do protokołu meczowego jako strzelec bramki z rzutu karnego. siedemdziesiąta siódma minuta. Całkowicie zmylił Jakuba Jamruza.
Papka głową, okazja do kontry. Faulowany Krzywiecki. No i to się musi zakończyć kartką, chociaż dlaczego teraz pani arbiter przerwała grę, gdzie dobrą okazję miał naprzód wściekły Kacper Durda. Zobaczmy powtórkę, faulowany oczywiście Krzywiecki. Na wolną pozycję wychodzi Przybysławski. Zagranie do le- na lewą stronę do... Ale rusza Korona z kontrą. Toboła, czterech zawodników w tym ataku. Wypuszczenie na wolne pole Szymańskiego. Szymański wychodzi sam na sam. Nawet nie z bramkarzem, tylko z bramką. cztery do jednego. Eryk Szymański wpisuje się na listę strzelców po fatalnym błędzie i nieporozumieniu w defensywie. Wyszedł z bramki Jakub Ram, Jamrus. Jeszcze i próbował interweniować, ratować wszystko. Kośmicki.
W osiemdziesiątej piątej minucie spotkania
Ślizgiem gdzieś ta piłka jeszcze odbiła się od Szymańskiego. No i czwarte trafienie wpada na konto Korony Kielce. No i to wydaje się już może zabić to spotkanie. W Jędrzejowie jeden do czterech, taki mamy wynik.